Jaką liczbę należy wstawić w kratkę, aby równość była prawdziwa? Mamy dwa ułamki, jeden jest niepełny. Pierwszy ułamek to jest 24 48, natomiast drugi ułamek jest niepełny. W mianowniku mamy 4, w liczniku jest liczba nieznana. Ponownie sprawdzamy, czy mamy dwie liczby w licznikach podane, czy dwie liczby w mianownikach. W mianownikach są dwie liczby podane. Mamy 48 i 4. W takim razie będziemy liczbę większą dzielić przez liczbę mniejszą. 48 podzielić na 4 to jest 12. Tak? Bo 48 podzielić na 12 to jest 4. Wszystko nam się zgadza, więc jeżeli liczba 48 została podzielona przez 12 i ułamek został, mianownik został skrócony, więc licznik również musimy przez tą samą liczbę skrócić, czyli podzielić przez 12. Więc 24 podzielić na 12 to jest po prostu 2. I w ten sposób obliczyliśmy szukaną liczbę w liczniku. Dziękuję.